Ja jestem Oliwiaska, a to jest drugi odcinek Twarzy Gdyni, czyli serii, w której portretuję mieszkańców Gdyni w formie dywanów.
Mam na imię Ewa i mieszkam na Witominie, ale mam butik na Świętojańskiej, czyli w centrum, bardzo kolorowy. Tym właśnie ściągam swoje klientki, czyli energią kolorów. Moje motto to pokolorować Gdynię i wszystkie panie oby się ubierały kolorowo. Nie tylko stonowanie na szaro i czarno i beżowo, tylko kolorowo, tak jak ja jestem ubrana. Urodziłam się w Gdyni, więc oryginalną gdynianką jestem. U mnie to jest raj kolorów, więc jak wejdziecie, to zobaczycie całą mnie. Kocham Gdynię ze względu na to, że to jest moje miasto, więc chciałam dołożyć cegiełkę, żeby ją pokolorować, tak jak jest u mnie, żeby było na zewnątrz. Pierwszym krokiem, który zrobiłam, to zrobiłam na fasadzie mojego butiku piękne, kolorowe skrzydła, żeby osoby, które przechodzą, mogły zrobić sobie zdjęcie. I zapraszam wszystkich do kolorowego mojego świata. Gdynia jest dla mnie ważna, chociażby dlatego, że jest morze, a ja kocham morze i kocham sport. Wszystkie sporty wodne jak najbardziej. I również uprawiam tenisa. Dużo czasu spędzam na kortach na Arce, też przy, przy bulwarze, przy morzu. W Gdyni jest generalnie wszystko, co nam potrzeba. Jest sport, jest gdzie się ubrać, ale najważniejsze, nie ma ulic kolorowych, więc my jesteśmy do tego, żeby je pokolorować.
To był drugi z dwudziestu jeden odcinków Twarzy Gdyni, czyli serii, w której portretuję mieszkańców Gdyni w formie dywanów.